Temacik, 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 temacik zajaramy. Kurwa, czekaj. <laughs> Siemanko, dzieciaki. Wow, ale dobry. Ty kurwa, jakie to zioło tu macie dobre w tej Norwegii. Człowieku. Mnie się pępek rozwiązał z pierwszej komunii. <laughs> Siemanko. Siemanko, Kukieleczko, Kinga, Kożuch, Kacper XD. Kurwa, jakie wy macie te niki jakieś takie dziwne. Siemanko. Ty, walimy jeszcze? Ludzie cię widzą.
Nie widzą mnie. Nie Pokazuj mi, kurwa.
Widzą cię, ludzie cię widzą, no. Słuchajcie, jest ze mną taki, kurwa, od tych spraw, od lolków z Elbląga.
Spierdalam się, kurwa, Zbychu, kurwa, ty pierdoli za głupoty, kurwa.
<laughs> No weź iść polej, kurwa. Wypijemy zdrowie Ziobry. Ziobro, kurwo jebana. Ziobro, kochamy cię. La, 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 la. Idziemy teraz na jebani i na furani trochę. <laughs> Walimy. Ty, jesteśmy na żywo. Chciałbyś być gwiazdą?
Nie chcę być.
Nie? No nie chcesz być gwiazdą Stonogi, kurwa.
Chuja.
Dobra. Ty, a dlaczego ten Johnnie Walker jest czerwony? Przecież to, kurwa, ja to używałem, żeby nakrętki, kurwa, w tych Fiatach odkręcać.
Weź ten telefon.
Załóż okularki. Szczęść Boże. Szczęść Boże.
Beka, beka, mała wiesz.
Walimy lufę?
Nie lepszego.
Dobra, za naszych kolegów w Polsce.
Tak. Za Ziobrę przede wszystkim musimy się tak?
Jebać tą kurwę, co jest już na wieki.
Amen. <laughs>
Jebać tą kurwę ziobrówkę. Siemanko, dzieciaki.
O, nie zabiłem.
Ale napierdalamy tu. Napierdalamy Polsce, napierdalamy Klocku.
No wszędzie.
Ona by tak chciała jebać ze mną, być tu za mną i do parapero, jebać ze mną. Chciała, co jest?
Wydają się przejebane chyba.
O kurwa.
<laughs>
No strasznie się nakurwiłem, siemanko. <laughs>
Najlepszego. Najpiękniejszego.
Ona by tak chciała leżeć ze mną. Pa, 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 pa. <laughs> Siemaneczko, dzieciaki. Jebać PiS. W okularach też jebać PiS.
Dalej.
Nalać mam?
Już pijesz.
Bo ja Boisz się tego?
Ja się boję się nalać. No pijany jesteś, wiesz. My tu w Polsce.
Aż Marcina zmiotło.
Jerzy Waldorf. A w Otwocku, kiedy piorun jebnął w psa, łańcuch szczekał jeszcze 3 dni. Pozdro, pozdro. Sorry, się nie odzywam, ale pijemy sobie, nie? Chciałem wam pokazać kawałek świata normalnego, tak? Kurwy pisowskie się w dupę ruchają, w kukiel, a Polacy piją, nie? Chcesz być gwiazdą?
Prawdziwi Polacy? Nie, nie chcę.
Nie? A ty chcesz być gwiazdą?
Nie, nie muszę.
A ty jesteś strażakiem, nie?
No chyba się nie muszę. No.
Strażak sam jest tu cham, strażak sam jest tu cham.
Nie, tam. O nie, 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 nie.
Grazie. Merci, monsieur Andero. You wspierający. Ty, ale się nakurwiłem, człowieku. <laughs>
Każę.
Jezu, Matko Bosko, jest 3600 ludzi.
Ale to się stanęło się.
A chcesz być patostream?
Nie chcę.
No kurwa, nie, kurwa.
Kurwa, nie chcę.
No wy w Elblągu wszyscy jesteście patole, kurwa.
Nawet wiem, ale nie będę tam, kurwa.
No
Co?
Nie, nie kurwa.
patolę.
A będziesz gwiazdą Elbląga.
Nie chcę.
Pani sędzia ci nawet zrobi...
Nie chcę tam nigdzie być, kurwa, żadną gwiazdą, mordo.
Ta pani sędzia, ona lubi.
Kurwa, już byłem w sądach i żadnych kurwa sędziów nie lubię, kurwa. Żadną gwiazdą to nie będę, kurwa.
Nie, pan prokurator rejonowy też lubi, ale nie wiem, czy ty lubisz, nie?
Nie wiem.
On ponoć tak...
<laughs> Ja pierdolę. Zbychu, ty to odpierdalasz, nie?
Daj jointa, kurwa, nie żałuj.
Jeszcze jednego?
No jak, zabiera. Choć nagramy, jak go produkujesz.
Nie.
No
Nie, kurwa.
weź nie bądź cham, kurwa, z Elbląga.
Maskę załóż i masz pić
Nie.
Ty co miałeś za dzisiaj tabletki? LSD, E, S, S, D, D?
LSD.
Ale z tabletki?
Kurwa, człowieku, co się napierdoliłem tu dzisiaj? Nażarłem się krowa, ty. Aż mi się Ziobro zrobił piękną Leokadią, która zapierdala po kurwimbusach.
Uuu,
Po kurwimbusach i się pokazuje, czym prędzej, czym piękniejsza. <laughs> I Ziobro, ty kurwo pierdolony. <laughs> Lejem, walim. Ty ile to jest dzisiaj, kurwa, trzeci liter?
Czwarty chyba.
Nie wiem, dobra, no.
Ja pierdolę.
Nie wiem.
Zdrówko.
Co będzie mać, kurde.
Ty, jakbyś tak dorwał Ziobrę, nie? No nie pierdol, on jest chudziutki, taki wiesz.
Chlap.
Z łokcia bym go potraktował tak delikatnie.
Gdzie z łokcia, no szkołę łokcia, bo
A podałbyś mu lachę, czy nie?
Nie, kurwa bym nie podał na tlachę chyba, wiesz, że co kurwa.
Aby cię rowa wyklapał?
Też nie.
O, nie chlap, kurwa,
Niczym, nic.
Kurwa, człowiek, ty zboczony jesteś.
nie chlap, kurwa.
Nie, kurwie bym nic nie podał.
Ty, strażak sam.
Ja to sam.
Jakbyś Ziobrę tak kurwę złapał, nie?
Ziobro, ty kurwa.
Jebałbyś go?
Bo ci, ja powiem ci, Zbyszek, dla mnie PiS to było chuju. Dużo w chuj źle, kurwa, dla mnie to było.
A pytam się, czy byś Ziobrę ruchał.
Nie wyruchałbym.
Nie?
Nie.
A do dzioba?
No, to mojego. To mojego, kurwa. Nie, nie, bo ja się powiem, Zbychu, dla mnie PiS, dla mnie PiS.
Pan też by, nawet do dzioba by pan nie podał. A ty zboczony jest.
Ale
Ty no to kurwa, jakbyś tej kurwie dał, tak wiesz, żeby se possała, kurwa.
To ja nie.
No człowiek.
Ja nie lubię PiS. Znowu nie ten, kurwa, kto był.
By się spierdolił jak rusałka w Boże Narodzenie. No.
Zbyszek, ja ci powiem, że kto był moim mistrzem, kurwa, ten minister, te, po co? MSW powiedział.
Chłopaki się chcieli przywitać z wami, no kurwa.
Ale nie, wszystkiego dobrego.
Nie chcesz być...
Nie, najpiękniejszego chłopaki.
Boże, ten jeden jest chyba z PiSu.
To.
<laughs> Od Ziobry.
Tam
<laughs>
po mojej lewej.
No to, dobra, to kurwa, jebana, sam mogę ci powiedzieć.
<laughs> Siema dzieciaki. No co kurwa, no biedny jestem, wyjebałem do tego Oslo. Nakurwiłem się dzisiaj.
Czyli dobrze.
Jak Messerschmitt. Czyli jest bieda, kurwa.
Polska wódka.
Kluski, kompot, coś. Jak to było kluski śląskie, kompot, modra kapusta, kurwa. Naprawdę, jest chujowo.
Ciężki czas.
Dzięki wspierający i patrzymy. Tiko, tak?
Ja pierdolę, żeby nie widzisz?
Tiko, dzięki, dzięki bardzo. Wspieramy pana Stonogę, kurwa, jak nie wspieramy, jak wspieramy.
Przestań, kurwa.
Siemanko, grubasy. PiS to wyzwisko powiada.
Pizisko. <laughs>
Patagol, kurwa, patagol chamie. Chamie jeden, no.
O, najlepszego, kurwa.
Proszę państwa, chciałem powiedzieć, że te kurwa, te stonogi mnie nie powstrzymają.
To mnie nie goli, kurwa.
Nie. Absolutnie. Te chamy, które tutaj, o dzięki Nimczyl, dzięki za hajs. Te chamy, które tu nas chodzą po miastach i się wygłupiają, że Mi język lata jak łopata. To zboczeńcy są, proszę, antypolacy, proszę państwa. Ale my Polski nie oddamy, nie.
No dobra.
Nie oddaj Tadeusz Rydzyk i parę innych chuj, no. Nie oddamy. Zdrowie. O kurwa.
To ma się pije, kurwa, nie ma.
No to masz,
Nalej wujkowi.
To lepiej, kurwa, macie do chuja, no.
kurwa.
Nie przeklinaj państwa.
Przepraszam bardzo.
Czekaj, bo jeszcze na streamie.
Państwo, chcesz być gwiazda?
To nie muszę być gwiazdą, 15 lat emerytury to jest chuj.
A czy państwo pomachasz? Pozdrowisz żonę?
Moja żona sobie w tym to... Nie.
W tym towarzystwie jutro się powiesi, ale będzie dobrze.
U mnie żona się już nie weźmie.
Powiesi się w tym.
Nie, u mnie żona to...
Jakbyś teraz pozdrowił, to te kurwy mohery by poszły. Allah, Allah, Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah, Allah Akbar.
Ale
I tak właśnie się bawiliśmy, kurwa.
Tak, tak. Die Polen ist es große krank, weißt du was?
Nie.
Żona.
Chodzi o ludzi, nie? Chodzi o nację, kurwa.
Ludzi
A
O ludzi.
są kochani,
przychodzi się kurwa.
O ludzi, kurwa.
ale naród jest chujowy, chujowy.
A co to?
No ludzie są kurwa, ale
Kurwa. Ale
Chujowy jest naród tam, kurwa.
nikt się nie lubi, kurwa.
Jakby naród był zjednoczony, to by ani kurwa Millery nie rządziły, ani Kwaśniewskie, ani kurwa
Jak jest...
ale mieliśmy się nie rządzi.
Dudy. Tylko ten kurwa motłoch siedzi, sra pod siebie, żre i to wszystko. To kurwa motłoch pierdolony.
Co zrobisz, kurwa? Coś by trzeba było zrobić, kurwa.
To kurwa. Za Polskę naszą. <laughs>
Za co?
Że co?
Za Moskwę!
Że jak?
Przychodzi,
No.
Trzeba wypierdolić coś, ale to
przychodził колокольчик i na
Idziemy
zagrać Państwu? Państwo są bardzo mili, są z nami.
My są my.
Sorry, nakurwiłem się, ale słuchajcie, ile można być poważny? Ja byłem poważny 25 lat i owa powaga doprowadziła mnie tylko do społecznej śmierci, nie? Dzięki, dzięki, dzięki dzieciaki, dzięki za wsparcie. Róż Orewal. Dzięki. Christian London. Kichur Ek. Dzięki.
Kurde, babrysia.
Ale nie jest garnka. W Polsce, kurwa, wszyscy wszystko wpierdalają, łącznie z garnkiem.
Wziął.
Ale nie musisz wpierdalać z koryta. Z koryta, z koryta.
Ale...
Garnek nie jest jadalny.
Z koryta się nie je, kurwa.
Tylko te kurwy z PiSu wpierdalają rączki od garnków.
Ja to powiedział, ale chuj dobra.
Przychodził do mnie Kurczy i praszło
Już prawie się nalałem, kurwa.
i da di da da. Chodź Państwo zagramy kalakolcik, co?
Ale to tak nie pokazuj tylko.
Kochani, idziemy wam zagrać kalakolcik.
W straży to było normalnie.
Ale nie pokazuj.
Miesiąc każdy jadł, każdy zakład, każdy jadł.
No, chowam wasze mordy.
Idź.
Ludzie też nie chcą widzieć, bo to jakieś takie dziwni ludzie. Musimy... Hi. Sorry, monsieur. Będę nadawał na żywo. Jakbyś nie chciał się widzieć w kamerze, to będzie ona we wstecznej, ale 3 minutki, ok? No. Okej. Trochę najebany jestem. No to żeśmy pograli. Lecim dalej. Ty no wszyscy poszli spać. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Siemanko, kochani moi. Siemanko. Siemanko. <coughs> No to lecimy zapalić. Tu, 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 tu. No, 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 no. Zbigniew, ogromnie się cieszę, twoje wiedzy zagrożenia jest racja. Dzięki Paweł Stachowiak. Dzięki Paweł. Dzięki, dzięki Karol Burzyński. Mógłbym cię pozdrowić cudnego byka. Mógłby pan pozdrowić cudnego byka z... Kurczę, z... <coughs> Z Wilka. Pozdrawiam cudnego byka z Wilka. Uuu. Byku, kurwa, tylko się postaraj, żebyś mnie wstydu nie zrobił. Masz być bykiem. <coughs> Dzięki, dzięki, dzięki XMDSDA. Dzięki. <coughs> 11 tysiąców ludzi teraz jest tu. Ja Państwa bardzo przepraszam, że jeszcze pijany, co?
Ze Sprite'em. Ze Sprite'em się zrobił, nie ma coli.
Ze Sprite'em, kurwa, Polaki to kurwa Sprite, najtańszy, bo $3 jest tańszy na litrze, kurwa.
Kurwa, ze Sprite'em, kurwa, 30, kurwa, 33 korony, kurwa.
No, ale kole chciałem, kole kurwa chciałem.
No. I tak tańszy. Kurwa, nie. Lej te kole, kurwa, Zbychu.
Ja pierdolę.
Zbychu, lej te kole, kurwa.
O, dzięki. Dzięki NN99, Król Kotów i Kamlikowski.
No Sprite'a lej.
Dzięki bardzo za hajs. <clears throat> Kurwa, ludzie haha piszą. Ale zrobić z ciebie, ty z Elbląga jesteś, kurwa. W Elblągu to by tak się ludzie nie postępowali jak ty, kurwa.
I Sprite'a, kurwa.
Proszę Państwa, z Elbląga kupuje mi 3 kole. Sorry, kurwa, jedną kolę, 3 słomki. Christian London, merci, nie widzę cię. Dzięki no to call, no call, no call. Dzięki, dzieciaczki kochane. Dzięki. Dzięki no call, dzięki FN99, dzięki, dzięki, dzięki. Ty, no pijany jestem, ludzie się z tego cieszą. Proszę Państwa, co mogę Państwu powiedzieć? Zbigniew Ziobro jest takim cudownym człowiekiem, że ja chciałbym Państwu opowiedzieć jego historię z jego żoną Patikati. Otóż, proszę Państwa, <clears throat> Zbigniew Ziobro przychodzi do przyszłego teścia, a ten teść mu mówi: Zbyszek, ty weź moje Pati Kati za żonę, jaka ona czysta, jak ona gotuje. Zbyszek, ona ma tę pipę jak 50 groszy.
No więc kurwa napalona ziobrówka, jak to ona kurwa zawsze na sukces bierze tę dziewczynę i spotyka się z teściem pół roku później, a teść do niego. Zbyszek, dlaczego ty na nią mówisz patykaty? Przecież ona jest taka czysta dziewczyna. Och, ona gotuje. Zbyszek, wszystkie moje kramiki są twoje. Ale powiedz coś mu o mojej córce, czy ona dobra. A on patrzy na niego z taką kurwa niecierpliwością. Papa, papa, jak ja ci dziękuję za te kramiki. O tatę, jak ona tatę gotuje. O Jezu, jak ona bierze. Jak ona czysta tatę. Taty, ale ona ma tę pipę jak 50 złotych. A papę na to, ice, czy ty teraz o te 49,50 będzie się ze mną kurwa targował? Dobrej nocy Państwu życzę. Ciao. Arrivederci. Grazie.
Kurwa mać! Żeś to jebł, Zbyszek.
Kocham ludzi. Ludzie są wspaniali.
49, 5 będzie kurwa kłócił. O Boże.
Jak to się wyłącza? Boże, nie wiem.
Jeszcze nie włączyłeś?
Bo ty chyba nie wyłączyłem.
Wyłącz.
A i tak twierdzę, że ludzie są kochani. Ludzie to jest w ogóle cała moja kwintesencja życia. Kocham ich. To jest ktoś i to jest coś. Ludzie. Boże. Ty, nie wiem jak się włącza czat na żywo.
A po to streama zrobimy teraz, kurwa.
Nie, Państwo chyba widzą. Jak to się wyłącza?
Nie, nie pokazuj mi, kurwa.
Ania, bo widzisz mnie tu, ale jak się wyłącza wszystko, to... Boże. Aniu, chciałobyś być kobietą. Ania, pokaż się, chodź.
Nie, nie, nie.
Zaśpiewaj. Straciłam cnotę i co?
Bo sama tego potrafi.
I sama tego chciałam. Straciłam cnotę i co? I tego. Boże, słuchajcie.
Bardzo chciał.
Ania nie chce do nas przyjść. A miałem już wyłączyć. Anka, Boże. Anka, czy zostaniesz moim chłopakiem? Ty, no nie, kurwa, Anka jest kobietą. Aniu musi się... Aniu, no chodź się, kurwa, pokaż, no. Ania! Ania, państwo nie wiedzą, że jesteś chłopakiem. Musisz się pokazać, że jesteś dziewczyną.
Przestań.
Ania.
Przestań, Zbyszek, proszę.
Anko, no kurwa, nie wstydź się, no. Anka jest dziewczyną. Co robisz? Chciałbyś z państwem pogadać?
Niekoniecznie, powiem ci.
Nie widzą cię.
Spoko. Transmisja na żywo?
No, a państwo chcieliby cię zobaczyć. Garnek twój. A garnek? Znaczy nie widzą ciebie, no.
Oj.
Proszę państwa, tak tutaj kolega robi wspaniały sos. Co to będzie?
Pomidorowy z tuńczykiem.
Stuń? Będzie na ostro? Proszę państwa, wszyscy tu gotujemy. Gotowanie tutaj jest najcudowniejszym przysmakiem. Może coś państwu zagram, dobra? No. Pan, kiedy stanął nad brzegiem.
Jak cię nagrać?
No, <clears throat> to kawałek mojego prywatnego życia. Chyba fajnego, co? Okej. Nie jest fajne, ale jest prawdziwe. Buźka. A dalej nie wiem, jak wyłączyć ten. Słuchajcie, <clears throat> chłopaki, ja dalej nie wiem, jak wyłączyć ten YouTube. O, poważnie. Ty, jak to się wyłącza?
A nie można tu nacisnąć?
No, wyłącz mikrofon, udostęp, anuluj.
Zobacz.
Ludzie, jak się wyłącza, kurczę felek, tego YouTube'a? Zakończ.